Cześć, z tej strony Mario. Pierwszy odcinek dzisiaj. Planuję kompleksową termomodernizację domu, poprawienie zewnętrznego wyglądu strukturą nałożoną, wymianę okien, jak tu widzicie, drewniane stare okna, odkopanie fundamentów, położenie hydroizolacji i styropianu. Oczywiście remont elewacji też tam, gdzie są gniazda ptaków, uzupełnienie. Ocieplanie fundamentów będzie szło dookoła budynku, ale nie będę robił ocieplenia pod balkonami. Tu już zacząłem przygotowywać bramę garażową. Ona będzie zamurowana. To okno też będzie zamurowane. Plus wymiana drzwi wejściowych i wymiana dachu oczywiście. Dach Wam pokażę za chwileczkę. Te drzwi też będą wymienione. Tu już mam drzwi wymienione. No i tak, te okna, jak widzicie, do wymiany. Jestem na strychu. Dwa kominy do roboty. Trochę zburzyć trzeba, trochę podmurować. No i zdjęcie eternitu i położenie nowej blachodachówki. Wyjdę jeszcze na dach, to Wam pokażę, jak wygląda dach. A i oczywiście ocieplenie tutaj stropu. Dach jest w takim stanie. Zacznę oczywiście od dachu. I dołożenie jeszcze 6 kW paneli, bo mam 4, bo zaraz zejdę na dół, pokażę Wam też kotłownię, no bo w planach jest pompa ciepła. No i słuchajcie, schodzę do kotłowni, pokażę Wam, jak wygląda kotłownia. Tu cały dół będzie też. To ocieplenie fundamentów jest potrzebne po to, bo zobaczcie, jak to wygląda. Aha, no i będzie jeszcze przebudowa szambo. Szambo będzie szambo ekologiczne. Przebudowa tej rury. Tą rurę wyrzucam na zewnątrz. Tą wycinam, kładę nową rurę na zewnątrz, kanalizacyjną. No i później, tak jak mówiłem, będzie ocieplenie. Tutaj mam już zamontowane w tym roku zamontowane solary wodne. Ten zbiornik będzie przeniesiony tutaj do kotłowni. Jak widzicie, to jest kotłownia, węgiel prawie już wypalony i drewno. Mamy teraz Kwiecień, koniec kwietnia. Jeszcze mam nadzieję, że będzie kilka zimnych nocy, pewnie się zdarzy, to wypalę ten węgiel. Piec stary, dziesięcioletni piec do wymiany, no i cała kotłownia oczywiście do odnowienia, do przebudowy. Tutaj za oknem będzie stała jednostka zewnętrzna do pompy ciepła. To okno, tak jak mówiłem, zamuruję. No i czekam jeszcze oczywiście na akceptację programu Czyste Powietrze. Dzięki Bogu wniosek złożony 24, przepraszam, grudnia. Miesiąc temu dostałem informację, że jest pozytywnie zaakceptowany wniosek z programu Czyste Powietrze tutaj z Funduszu Wojewódzkiego, ale do tej pory umowy jeszcze nie mam. To do zobaczenia w następnym filmie. W następnym filmie pewnie etapami. Film będzie gdzieś za 2 tygodnie, bo jestem umówiony za 2 tygodnie na montaż fotowoltaiki. To będzie film z montażu fotowoltaiki. Pozdrowienia, na razie.